Witajcie, z tej strony Grzesiek Nowak, hydraulik specjalista. Dzisiaj chciałem Wam pokazać tak pokrótce, dużo już było filmów na temat ogrzewania podłogowego, a dzisiaj Wam mamy coś nowego, bo pracujemy dzisiaj na rurze T C S L Q. Jest to rura z wkładką aluminiową, więc o tyle to będzie ciekawsze. A inwestycja <clears throat> to jest dom, który, w którym instalację robiliśmy jakiś czas temu. Jest też filmik, tutaj pracowaliśmy w systemie T C, więc jak chcecie, możecie na kanale zobaczyć filmik, jak wyglądały instalacje wod-kan. Niedługo będziemy robić pewnie kotłownię w następnym etapie, a dzisiaj jest T C, prawda? I tutaj mamy <clears throat> rozdzielacz magne- z magnetycznymi rotametrami T C. Do wykonania ogrzewania użyjemy mat Profiduo. Już tak częściowo zaczęliśmy. Tutaj inwestor postanowił zrobić ogrzewanie przed tynkami, więc zastosował sobie taki miękki styropian jako, jako dylatację, która, która będzie no, mm, udawała tynk tak jakby. No i wylewkarze dołożą jeszcze swoją, swoją taśmę. Na podłodze mamy płytę P I R. To jest, to, to jest rura, na której będziemy dziś pracowali, T C, T C, T C Floor S L Q. Bardzo fajna rura. Tu mamy taki odpad. Na oko, no to myślę, że tam ma z osiemdziesiąt parę metrów. Tutaj już wchodzi mata. No, płyta P I R sama z siebie jest fajna, jest bardzo fajnie rozłożona. Fajnie rozłożony styropian. No a to jest przekrój izolacji akurat w, w tym domu. Jest y, piątka styropianu, trójka styroduru, czyli X P S-a, no i płyta, płyta P I R. Także bardzo fajna izolacja. A więc jesteśmy w trakcie y, ogrzewania. Tak to wygląda. Rura T C z wkładką. Mamy ją w trzystumetrowych krążkach. Jest też do, dostępna jako pięćset sześćdziesiąt. Później jeszcze Wam pokażę, jaka jest różnica między, między tą rurą a rurą niebieską, na której zwykle pracujemy na, na kantermie. No, ta generalnie jest Pamięta, jak ją wygniemy, no to tak po prostu zostaje. Kanterm jest bardziej elastyczny, co no jakby ta elastyczność czy sztywność ma, ma wady i zalety w zależności od, od aplikacji, co robimy i, i jak robimy. Tak, wszyscy są ciekawi, jak sobie radzimy w, w zimę na budowach, więc puszczamy dmuchawę. Latem, żeby się schłodzić, bo jest upał, robimy sobie po prostu zimną wodę i robimy ją za pomocą tego urządzenia. To jest Rems Frigo dwa. Uruchamiamy, bo tak reszta, no to wiadomo, podłogówka czy coś, no to to są takie rzeczy mało ciekawe. Zobaczcie, jak to cichutko chodzi. I tu już nam się będzie chłodziło. Poczekamy z dwie trzy minutki, powinna być fajna, zimna woda w sam raz, żeby popić śniadanie w ten sierpniowy, upalny dzień. Po paru minutach mamy już butelkę schłodzoną. Oczywiście filmik jest <clears throat> troszkę z przymrużeniem oka. Eee, takiej maszyny używamy do zamrażania rur, kiedy, kiedy nie możemy e, spuścić wody, bo wiąże się to e, albo z dużymi kosztami, albo wręcz nie możemy tego zrobić, no to zatrzymujemy przepływ i on po prostu e, zamrażamy rurę, robimy co mamy zrobić. No i to w zasadzie tyle. Także pozdrawiam, do zobaczenia, Grzesiek.